Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku związanym z budową wielkiej frezarki kolumnowej C N C. Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, to chciałem Was zaprosić na festiwal majsterkowania, który odbędzie się we Wrocławiu. Czyli ci wszyscy widzowie, którzy są z tamtej okolicy, ale oczywiście zapraszam wszystkich z całej Polski, mają okazję spotkać się tam ze mną, ale nie tylko ze mną, bo będzie tam wiele ciekawych rzeczy. Będą prawdopodobnie warsztaty ze spawania, jak mi się uda, to będą warsztaty z toczenia, będą z ostrzenia wierteł na moim stanowisku, będę miał też zestawy yy, elementów do budowy C N C. Będziemy mogli sobie wspólnie omówić jakieś projekty, jeżeli macie jakieś pytania związane z majsterkowaniem, nie tylko z dziedziną stricte powiązaną z C N C, ale także yy, no, ogólnie związaną z obróbką różnych materiałów. To jak najbardziej Was zapraszam. Będą prelekcje, będą warsztaty, będą pewnie jakieś konkursy. Yy, wszystkie szczegóły będziecie mieli w linku w opisie. Wrzucam to do tego filmu o frezarce, ponieważ wiem, że dużo ludzi niesubskrybujących ten kanał ogląda właśnie te odcinki związane z frezarką. No i z tego miejsca też zapraszam Was do subskrypcji, bo w ten sposób wspieracie rozwój kanału. A teraz przejdźmy już do odcinka. Jak wiadomo, za wiele miejsca w moim warsztacie nie ma, więc musiałem znaleźć miejsce na szafę sterowniczą. Jedyne sensowne miejsce, jakie przyszło mi do głowy, to szafka, którą pewnie widzieliście na kilku moich filmach. Opróżniłem ją, no i szykuję się do zamontowania w niej szafy sterowniczej. Będzie to miejsce w miarę blisko maszyny, ale jednocześnie w miarę bezpieczne, czyli osłonięte przed jakimiś czynnikami szkodliwymi, typu chłodziwo, pyły, wióry, czyli wszystko to, co może doprowadzić do uszkodzenia naszej elektroniki, a tego oczywiście byśmy nie chcieli. No i teraz kilka rzutów z tego, jak przebiega montaż kolumny osi Z i zainstalowanie ramion, do których są przypięte łańcuchy z przeciwwagą. A teraz na chwilę przenosimy się do warsztatu mojego dobrego kolegi Denisa, który użyczył mi swojej frezarki, którą sam zbudował. Naprawdę jest to dosyć ciekawa maszyna.
Szczególnie biorąc pod uwagę, że jest to jego pierwsza frezarka C N C. Dodatkowo jeszcze wcześniej się nie zajmował w ogóle takimi maszynami, a naprawdę okazuje się, że ma imponujące możliwości ta jego frezarka. No, chłopak zna języki, tak więc jest mu troszkę łatwiej yy, odszukiwać jakieś informacje w zagranicznych portalach internetowych, ale tak czy inaczej naprawdę wielki szacun za taką maszynę, no i podziękowania za użyczenie tej maszyny, bo trochę roboty jednak przy tym stole mi zrobiła, bo tych otworów, nie wiem, ze trzysta, może nawet więcej było do powiercenia. No i powierciliśmy sobie otwory w moim stole, te malutkie takie otwory, bo te duże to były już zrobione wcześniej. I teraz zapewne zastanawiacie się, po co mi tyle tych małych otworków. Niestety w tym odcinku tego się nie dowiecie, musicie zaczekać na kolejne odcinki. A tymczasem przechodzimy do wykonania ramienia, na którym będzie zamocowany pulpit sterowniczy. Tak naprawdę jeszcze nie wiem, czy zda to egzamin. Póki co próbuję to jakoś sensownie rozkminić, żeby to zadziałało. A zobaczymy, jak będzie. Być może będziemy to jeszcze przerabiać. Czasami też pytacie mnie, co to jest za model wiertarki. No to proszę bardzo. To jest taki model wiertarki. To jest ta stołowa ze stożkiem Morsa dwa. Nie jest jakoś specjalnie super, ale jej zaletą jest właśnie stożek Morsa i to, że jest w miarę wysoka i ma dużo przełożeń, czyli mogę stosować niskie obroty. A tak to nie jest jakoś nadzwyczajna. Ok, ramię wstępnie jest zamontowane, a my przechodzimy do montażu elementów techniki liniowej i zajmiemy się w tym momencie podporami śruby stołu. Jak widać, zastosowałem otwory technologiczne, czyli te otwory, przez które teraz są przykręcone śrubami lasze, które trzymają nam te bloki łożyskowe podczas ustawiania ich względem całego stołu. Dzięki czemu będę mógł wywiercić otwory w takich miejscach, jakie są do tego odpowiednie, bo z boku stołu nie było otworów, po prostu nawet ta frezarka, na której stół był robiony, nie miała takiej możliwości, żeby te otwory na boku wykonać, a w taki sposób dzięki tym otworom technologicznym bez problemu mogę sobie ustawić we właściwym miejscu taką oprawę łożyskową, wywiercić otwory przez otwory, które są już wykonane w oprawie łożyskowej, no i potem oczywiście zamocować. Teraz kilka ujęć mojej w sumie bezsensownej pracy, bo podczas tego montażu nie wiedziałem jeszcze, że będą jakieś problemy z geometrią. Ale za chwilę zobaczycie dosyć ciekawą rzecz, jeżeli ktoś nie zna się na technice liniowej, mianowicie śruby stożkowe i kołeczki, które wykorzystam, o proszę bardzo, do dociśnięcia prowadnicy do bazy. Dlatego wykonałem takie małe otwory, które teraz właśnie widzicie, uzupełniam śrubkami z łbem stożkowym. No i wiadomo, jeżeli będę dokręcał taką śrubę z łbem stożkowym, to będzie ona nam wypychała wałeczek spod siebie, jednocześnie dociskając prowadnicę do bazy. No i tak samo montuję sobie wózki, pełny nadziei, że wszystko będzie tak jak trzeba. No niestety potem okaże się, że moja praca była trochę bezsensowna i trzeba wszystko demontować i będziemy musieli w jakiś sposób wyprowadzić geometrię ręcznie, co w pewnym sensie może być dobre dla Was, drodzy widzowie, bo na przykład jeśli zdecydujecie się na budowę swojej maszyny bez wykonywania obróbki pod prowadnicę czy pod łożyska, no to Was też będzie czekało ustawianie geometrii. Tu jeszcze widzę parę zdjęć jest przed procesem montażu tych elementów. Tutaj też widzicie wężyki od centralnego smarowania. Te zdjęcia, tak jak przypominam Wam, są dosyć stare. Ja czytam Wasze komentarze, odnoszę się do Waszych uwag i być może potem w razie problemów będę je wdrażał. Na przykład odnośnie tych wężyków, że stosujecie trochę inne wężyki, no i być może w moim wypadku te, które widzicie, nie zdadzą egzaminu, no ale to się okaże za jakiś czas. Póki co jeszcze nic nie zostało podłączone i tak naprawdę od miesięcy nie zajmowałem się tą maszyną. No były już bardzo bliskie podejścia do tego tematu, no ale teraz zbliżał mi się przegląd. No i zamiast robić maszynę, to musiałem naprawiać samochód.
Ale bez obaw przegląd przeszliśmy, tak więc może w najbliższym czasie uda mi się coś podziałać. Chociaż teraz zaś zbliża się ten festiwal majsterkowania i trzeba się skupić na przygotowaniu tego festiwalu. A tu widzicie właśnie te wałeczki i śruby stożkowe, jak to działa. To jest jedno z rozwiązań polecanych przez producenta prowadni, znajdziecie je w katalogu. To nie jest jakiś tam amatorski wymysł, tylko po prostu jedno z zaleceń. Więc powinno to zdawać egzamin. Wszystko ładnie wygląda. Gorzej wyglądało to, gdy przejechaliśmy sobie czujnikiem zegarowym po tym stole. No to już nie było tak kolorowo. Jeżeli komuś ten stół wydaje się mały i lekki, no to mamy okazję zobaczyć, ile ta płyta waży. Prawie czterdzieści pięć kilo. No to jest co dźwigać i mam nadzieję, że zapewni mi ona odpowiednią sztywność. Widzieliście, od spodu są jeszcze otwory odciążające, technologiczne, tak więc yy, gdyby nie to, ten stół byłby jeszcze cięższy. No ale niestety musiałem je wykonać, ponieważ jak widać na tym zdjęciu, ten stół dość sporo wyjeżdża poza obrys tej głównej pracy. No i nie chciałem, żeby po prostu pod własnym ciężarem ten stół mi obwisał.
No i cóż, moi drodzy, pomału się będziemy żegnać. No, jak widzicie, jakiś postęp jest, ale niestety nieco daremny, tak jak wspomniałem. Tak czy inaczej, zapraszam Was na kolejne odcinki związane z ciężką frezarką kolumnową. Do zobaczenia, trzymajcie się i piszcie, komentujcie i lajkujcie.